Co się stanie, jeżeli w takim Abramsie, amerykańskim czołgu, zepsuje się silnik?
Na chwilę obecną, no to zależy, jakie to jest uszkodzenie. Na chwilę obecną albo jeżeli to jest lekkie uszkodzenie, to wtedy nasi mechanicy wojskowi przy wsparciu oczywiście Amerykanów sami to naprawiają. Zresztą kupiliśmy też zapasowe zespoły napędowe, tak? Czyli w razie gdyby to była jakaś poważna awaria, to nie oznacza, że ten czołg będzie niesprawny, po prostu wymieni się zespół napędowy i tyle. A ten bardzo uszkodzony, no na razie trzeba odsyłać tak bardzo uszkodzone zespoły napędowe do Stanów. Ale uwaga, Wojskowe Zakłady Lotnicze numer 1 w Łodzi już podpisały umowę na serwisowanie. Oczywiście przygotowanie tego wszystkiego, bo oni muszą kupić narzędzia, całe oprzyrządowanie, przeszkolić pracowników, to troszeczkę potrwa. No,
Czyli to jest mit, bo jak czytałem w internecie, że fajnie, że do Polski docierają super nowoczesne amerykańskie czołgi, ale nie daj Bóg, jak się popsują, to trzeba je z powrotem na statek załadować i zwrócić Amerykanom, żeby tam u siebie w Teksasie naprawiali, to to jest mit.
To jest nieprawda.